Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zrobimy sobie taki bardzo wiosenny makijaż, żeby właśnie przywołać troszeczkę tę wiosnę, której niestety za oknem nie widać. Wykorzystam sobie dzisiaj do tego makijażu na pewno wszystkim znaną paletkę BPerfect Cosmetics Carnival XL Pro. Myślę, że nie muszę jej tutaj przedstawiać, ponieważ na pewno jest ona wszystkim znana, to nie jest żadna nowość na rynku. I dzisiaj spróbujemy sobie zrobić coś w odcieniach, myślę, fioletu, ponieważ no zakochałam się w tym kolorze ostatnimi czasy. Może coś z różem, zobaczymy. Także zostańcie ze mną i bierzemy się do pracy. Ja się tutaj troszeczkę już do Was zbliżyłam, także możemy zaczynać. Jako pierwsze nałożymy sobie oczywiście korektor na powieki, żebym miała po prostu jakąś bazę. Także już tutaj nakładamy. Ważne jest właśnie, żeby równomiernie nałożyć tę bazę, ponieważ później cienie będą do niej lepiej przylegać, nie będą robiły się plamy czy smugi. Także jest to bardzo ważne. Ok, i bazę mam już nałożoną. Teraz przypudruję sobie górną część powieki pudrem z Hean. Jest to puder Vision Smooth i ostatnio bardzo fajnie mi się sprawdzał. Także przypudruję sobie tutaj tą górną część. A pudruję ją tutaj dlatego, ponieważ lepiej będzie mi się później blendowało cienie, jeśli tutaj ta część będzie zmatowiona. Ok, puder nałożony, więc możemy przejść już do cieniowania. Także pierwszym cieniem z paletki będzie oczywiście cień bazowy. Ja tutaj pokażę, którego cienia użyję. Będzie to cień Pillow Talk. Także nałożymy sobie go na całość powieki. I cień bazowy mamy nałożony, więc teraz przejdziemy do cienia Wasted. I to jest taki właśnie fiolet, taki ciemniejszy fiolet. Będziemy sobie go nakładać troszeczkę takim puchatym pędzelkiem.
Piękny ten cień. No ostatnio jednak fiolety u mnie królują. Rozetrę sobie ten fiolecik tutaj z kolorem Make-up, tak? Tak, z kolorem Make-up. Zobaczymy, czy nie będzie on za mocny. Ale jeśli okaże się zbyt mocny, to po prostu rozetrę sobie go z jakimś innym. Ale nie, wygląda w porządku. Cień sobie roztarłam, więc teraz przejdziemy do środka powieki. Nałożę sobie najpierw glitter primer z Pierre René, żeby wzmocnić efekt. Przejdziemy sobie, myślę, do nakładania tego cienia Orchid, tego tutaj fioletu. Ale najpierw nałożę sobie trochę tego glitter primera. Cień Orchid mamy już nałożony i ja mam teraz ochotę nałożyć sobie troszeczkę różu. Zastanawiam się tak jeszcze tutaj pomiędzy tym cieniem Funky i Pep Talk. Zaraz Wam tutaj pokażę. Zastanawiam się pomiędzy tym cieniem a tym cieniem. Myślę, że wybiorę ten trochę ciemniejszy cień. O. Teraz nałożę sobie może trochę tego cienia Pep Talk, nad którym się też zastanawiałam. Stwierdziłam, że połączę je po prostu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To ten cień. Teraz użyję sobie takiego puchatego, ale zbitego pędzelka, żeby rozetrzeć właśnie tutaj tę górną granicę bardziej. I rozetrę go z cieniem bazowym, czyli będzie to cień Pillow Talk. Cieniowanie górnej i dolnej powieki mamy zakończone, więc zrobię sobie teraz kreski i użyję tutaj zwykłego cienia czarnego. Jest to cień Lights Out. I zrobię to za pomocą skośnego pędzelka.
Właśnie robię to cieniem, ponieważ nie chcę, żeby te kreski były jakieś takie wyraziste. A taki efekt na pewno uzyskałabym przy użyciu eyelinera. Cieniowanie oczu mamy zakończone, kreski narysowane, także teraz zajmę się rzęsami i wytuszuję rzęsy maskarą Avon True. To jest dokładnie ta maskara. Rzęsy mam już wytuszowane, więc zajmę się teraz doklejeniem sztucznych rzęs poza kamerą, także za chwilę do Was wracam. Rzęsy mamy doklejone, więc możemy przejść do reszty twarzy i na początku położymy sobie bazę. Jest to baza Art Deco Instant Skin Perfector, także ja sobie ją tutaj zaaplikuję na twarz. Ma piękny, taki świeży zapach i jednocześnie wyrównuje trochę kolor cery. I przechodzimy teraz płynnym ruchem do podkładu i w dzisiejszej roli głównej będzie to podkład marki NAM. I jest to podkład kryjący, można go budować od średniego do pełnego krycia i jest on również podkładem matującym. Ja go już oczywiście używałam wielokrotnie i jestem z niego zadowolona. Pisałam zresztą taką dosyć obszerniejszą recenzję na moim Instagramie, więc możecie sobie zajrzeć. Właśnie tak zapominam wspomnieć za każdym razem, kiedy coś nagrywam, że linki do moich stron znajdziecie pod filmikiem w opisie, także zachęcam Was do obejrzenia mojego Instagrama. I nakładam sobie ten podkład oczywiście gąbeczką. Przejdźmy teraz do korektora. <laughs> Zapominam słów naprawdę <laughs> czasami. Jest to korektor Liquid Camouflage od marki Lovely, na pewno też wszystkim znany. Ja użyję sobie odcienia 01. Nałożę go sobie również troszeczkę w tych miejscach.
I przejdźmy już do pudru. I jest to ten sam puder, który używam na początku do przypudrowania górnej części powieki. I jest to puder Hean Vision Smooth. On zostawia taki fajny efekt na skórze i nie jest to taki do końca mat, tylko taki bardziej satynowy mat, bym powiedziała. Nie jest taki bardzo ciężki. I takimi wciskającymi ruchami nakładam sobie puder. Oczywiście nie zapominam też o strefie pod oczami i również sobie ją przypudruję mniejszym pędzlem. I przejdźmy sobie teraz do brwi. I jako że w tym sezonie jest teraz taka metoda, nazywa się Fluffy Brows. Brwi po prostu wyglądają bardziej naturalnie, to tak fajnie zaczesane do góry i powiem szczerze, że zaczęło mi się to podobać, bo wcześniej robiłam sobie dosyć takie mocne, kanciaste brwi, ale odkąd pojawiła się właśnie taka metoda, to zaczęłam ją stosować i przyznam, że całkiem mi się to podoba. Także na początek ja sobie tutaj utrwalę trochę te brwi takim żelem z Eveline. Fajnie właśnie przytrzymuje te włoski. Pokażę Wam mniej więcej, o co mi chodzi. Ja właśnie w ten sposób wyczesuję sobie te włoski ku górze. No i właśnie moja brew wygląda w ten sposób. Ja bardzo tą metodę polubiłam. Tak jak mówiłam wcześniej, jest to metoda Fluffy Brows, czyli po prostu takie puchate, mocno uniesione brwi, jak po prostu po laminacji. Brwi mam już tutaj uniesione i ładnie utrwalone, także teraz mogę przejść do ich malowania. I będę je malować oczywiście skośnym pędzelkiem. Teraz użyję sobie tutaj takiego zestawu z Avonu. Jest to Avon Brow Showcase. Jak na produkty z tej marki, to powiem Wam, że całkiem dobrze sprawdza mi się ta paletka, a dokładnie ten cień numer 2, ponieważ jego właśnie używam do podkreślenia moich brwi. Brwi mam już zrobione, jak widzicie, więc przechodzimy teraz do konturowania twarzy i ja wykonturuję sobie twarz taką paletką Sculpting Face. I w zasadzie jest to takie trio z Hean. I jest tutaj bronzer, rozświetlacz oraz róż. I powiem Wam, że bardzo przypasował mi ten bronzer do gustu, ponieważ ja lubię właśnie takie chłodne tony, jeśli chodzi o bronzery. W zasadzie ciepłe nie pasowałyby do mnie, ponieważ mam taką dosyć jasną karnację. Więc ja sobie tutaj wykonturuję twarz.
Bardzo podoba mi się ten bronzer, ponieważ można fajnie zbudować nim właśnie ten stopień naszego tutaj zbrązowienia, <laughs> że tak powiem. I przejdźmy sobie teraz już do rozświetlacza i użyję rozświetlacza z tej samej paletki. Piękny. Taki właśnie delikatny w sam raz dla mnie. I w tym sezonie również króluje efekt mega rozświetlonej cery, wręcz mokrej cery, ale ja niestety chyba nigdy nie przekonam się do tego efektu. Odrobina na nos. Nakładam sobie również tutaj. Zdecydowanie bardziej wolę taki efekt rozświetlenia niż coś mocniejszego. I ja na usta nałożę sobie teraz pomadkę. Jest to pomadka Wet n Wild. Jest to numer 1401E. Taki kolor bardziej zgaszonego różu. Bardzo ładnie prezentuje się na ustach. I w zasadzie dosyć dobrze się utrzymuje. Także byłam mile zaskoczona. A pomadka nie kosztowała jakoś dużo. Pomadkę mam już nałożoną i żeby nie było tak całkiem matowo, to nałożę sobie jeszcze odrobinę balsamu do ust. Jest to balsam z Bielendy o zapachu takiej waty cukrowej. I nałożę sobie ten balsam na usta. Tak jak mówię, żeby nie było zbyt matowo. I tak, skończony makijaż prezentuje się w ten sposób. Jest to taka moja propozycja na makijaż wiosenny, żeby troszeczkę było koloru na tych powiekach, żeby ta cera była bardziej rozświetlona. Więc mam nadzieję, że podoba Wam się propozycja takiego makijażu. Jest on oczywiście troszeczkę mocniejszy. Widzimy się już w kolejnym filmiku. Tak jak mówiłam, linki do moich stron znajdziecie w opisie filmu, więc serdecznie zapraszam do obserwowania mnie na Instagramie i polubienie mojej strony na Facebooku. Będzie mi bardzo miło. Ja się już z Wami żegnam, także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia.